Dzień dobry. Tym razem witam z miejscowości usytuowanej w Beskidzie Śląskim, z Ustronia, w którym, jak przypuszczam, czeka na mnie wiele turystycznych niespodzianek. Mam zaplanowaną wizytę m.in. w muzeum prezentującym historię Śląska Cieszyńskiego oraz w Leśnym Parku, gdzie odbywają się pokazy lotów drapieżnych ptaków. Nie zabraknie oczywiście jazdy na nartach i na łyżwach. Zostańcie z nami. 16-tysięczne miasto Ustroń usytuowane jest w paśmie Beskidu Śląskiego u podnóża gór Czantoria i Równica, w dorzeczu królowej polskich rzek Wisły. Górskie powietrze, niepowtarzalny klimat, ciekawe zabytki i organizowane tutaj wydarzenia kulturalne i sportowe przyciągają do uzdrowiska turystów w każdym wieku. I to nie tylko w sezonie zimowym, ale przez cały rok. Ze względu na bliskość gór Równica, Czantoria czy Orłowa, Ustroń stanowi doskonałą bazę wypadową dla turystów pieszych. W centrum Ustronia rozpoczyna się główny szlak beskidzki oznaczony kolorem czerwonym. Przechodzi on na wysokość 884 metry nad poziomem morza, czyli na szczyt Równicy. Następnie schodzimy do Ustronia Polany i z powrotem wychodzimy do góry na szczyt Czantorii. Dalej główny szlak beskidzki biegnie łukiem Karpat aż po Bieszczady. Ustroń posiada dużą liczbę szlaków spacerowych i pieszych, ale dla amatorów dwóch kółek przygotowano także kilkadziesiąt kilometrów szlaków rowerowych, zarówno tych prowadzących po górach, jak i po mieście. Oprócz szlaków spacerowych i rowerowych w Ustroniu przygotowano mnóstwo atrakcji takich jak tory saneczkowe czy parki linowe usytuowane na Czantorii i Równicy. Ale jeśli chcemy bezpośrednio obcować z przyrodą, powinniśmy się udać do miejsca, w którym się właśnie znajduję, do Leśnego Parku Niespodzianek. Tutaj na 15 hektarach ziemi przygotowano nietypowy park zoologiczny. Karmić możemy tutaj z ręki daniele czy muflony, zaś w zagrodach podziwiamy m.in. żubry, żbiki, sarny czy jenoty. Miejsce to szczególnie upodobały sobie rodziny z dziećmi. Dla nich jest to swoistego rodzaju wycieczka edukacyjno-rekreacyjna.
Dla najmłodszych przygotowano specjalny plac zabaw, a także bajkową krainę. Na specjalnie przygotowanych tablicach znajdziemy informacje na temat flory i fauny. Największą atrakcją są tutaj jednak pokazy lotów ptaków drapieżnych. Warto dodać, że park czynny jest przez cały rok. Będąc w Ustroniu, warto odwiedzić Muzeum Ustrońskie, w którym dowiemy się wielu ciekawostek na temat historii miasta, ale także tego regionu. Jaka jest historia tego miejsca?
No cóż, znajdujemy się w jednym z najstarszych ustrońskich budynków, w którym pierwotnie mieściła się dyrekcja huty. Bo warto wiedzieć, że Ustroń jest uzdrowiskiem, ale ma też długoletnie tradycje hutnicze i kuźnicze. Co prawda ta historia już jest zakończona, niemniej wszelkie fotografie, dokumenty i eksponaty na ten temat można w muzeum zobaczyć.
Jesteśmy w jednej z sal wystawowych, na której obecnie mamy piękną wystawę bielizny i tekstyliów z tego regionu.
Została ona urządzona przy okazji promocji książki Fundacji Golców pod tytułem Strój Cieszyński. A trzeba powiedzieć, że w naszym muzeum jest najbogatszy zbiór tekstyliów i zabytkowych z XIX i XX wieku i właśnie te tekstylia zostały wykorzystane do tej książki. W salach na piętrze znajdują się wystawy stałe, niewielka część dotycząca uzdrowiska, no a cała sala poświęcona jest historii przemysłu, który był zlokalizowany w 5 ustrońskich ośrodkach. I trzeba przyznać, że i na terenie miasta znajduje się wiele pamiątek po tej długoletniej historii, która trwała 236 lat. To znaczy jest to jakby, są to ramy czasowe od początku, od powstania huty, aż do zakończenia działalności naszej kuźni.
A teraz czas na typowo zimową jazdę, czyli najpierw jazda na łyżwach, a potem na nartach. Jesteśmy właśnie na terenie kortów tenisowych, gdzie zlokalizowane jest w sezonie zimowym sztuczne mobilne lodowisko. Czynne jest ono codziennie, nawet w godzinach wieczornych. Warto dodać, że oprócz jazdy na łyżwach możliwa jest tutaj także gra w hokeja.
Miasto Ustroń w okresie zimowym staje się doskonałym miejscem do jazdy na nartach. Mamy tutaj kilka dobrze działających ośrodków narciarskich. Znane nam stoki Palenicy czy Czantorii zimą przekształcają się w miejsca, gdzie możemy oddać się białemu szaleństwu. A ja znajduję się w Ustroniu, w dzielnicy Poniwiec u podnóża Małej Czantorii. I właśnie tutaj pojeżdżę na nartach. Jesteśmy w ośrodku narciarskim Poniwiec Mała Czantoria. Jest on niezwykle ciekawie usytuowany.
Znajduje się on, tak jak pani powiedziała, w Ustroniu. Jest to pierwszy wyciąg jadąc ze Śląska. Nie trzeba stać w kolejkach, dlatego jest dobrze usytuowany. Znajduje się on także między Wielką a Małą Czantorią w malowniczej dolinie. Kolej linowa ma 900 metrów, przepustowość 1500 osób na godzinę. Była to kiedyś trasa fisowska, także jest dobrze nachylona, 234 metry różnicy między dolną a górną stacją. Oprócz tego ta trasa jest naśnieżana oraz bardzo dobrze oświetlona. Do godziny 21 zawsze jeździmy. Posiadamy także orczyk darmowy dla dzieci, wypożyczalnię nart, serwis nart, wszystko na miejscu dla gości.
Z tego co wiem, ośrodek działa nie tylko w zimie, ale przez cały rok.
Cały rok jesteśmy przygotowani na turystów, ponieważ znajduje się tutaj trasa na Małą i na Wielką Czantorię. Można spacerować, wjeżdżać także na rowerze, ponieważ jesteśmy przygotowani także dla rowerzystów.
Do ośrodka narciarskiego Poniwiec Mała Czantoria przyjeżdżają turyści z całej Polski. A skąd pan przyjechał?
Z Pabianic.
I jak pobyt tutaj w Ustroniu?
Znakomicie. Odwiedzam ten ośrodek parę razy w ciągu roku, latem, wiosną. Są znakomite warunki do trekkingu, do narciarstwa. Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie.
Ale widzę, że pan dzisiaj bez nart.
Kontuzja nie pozwala w tym roku pojeździć, ale chodzimy po górach.
Mimo tego, że nie jeździ pan na nartach, wybrał się pan na wypoczynek do Poniwca zimą. Dlaczego?
Przyjeżdżając tutaj mamy kontakt z naturą, jesteśmy w otoczeniu gór, lasów, cisza, spokój, możemy się rozkoszować przyrodą. To, czego człowiek potrzebuje, żeby wypocząć.
Koniec jazdy na dzisiaj. Narty są już w przechowalni, ale niektórzy narciarze jeszcze szusują po oświetlonym stoku. Kończy się także nasz program, a ja tradycyjnie zapraszam na kolejny odcinek programu Zimowa Jazda już za tydzień. Do zobaczenia!